Dobry wieczór Państwu. Ze Szczecina Piotr Moskwa. Mamy dzień 21 luty, rok 2017. Szanowni Państwo, staram się kontynuować wydawanie filmów, publikacje, wszelkie informacje, abyście Państwo mieli rzetelny przegląd materiałów z Polski, o Polsce, dla Polski i Polaków. W dniu dzisiejszym pragnę Was zaprosić na Marsz Przeciwko Bezprawiu w Warszawie. Marsz ten odbędzie się dokładnie 20 kwietnia 2017 roku. Rozpocznie się o godzinie 16. Spotykamy się przy Pałacu Kultury vis-a-vis Domów Centrum. Szanowni Państwo, jak ważny temat jest walki z bezprawiem w Polsce, nikomu nie potrzeba mówić. Praktycznie nie ma rodziny polskiej, która by nie była pokrzywdzona. Proszę Państwa, to coś to tylko przerażać może wszystkich Polaków. Dlatego dziś organizujemy z Tomaszem Rutkowskim Ząbek pod Warszawą taki marsz dla wszystkich Polaków. Proszę Państwa, to, że mamy do czynienia przede wszystkim głównie z mafią sądową i wszelkiego rodzaju innymi formami bezprawia, musimy w końcu się temu przeciwstawić. Marsz ten musi w końcu zjednoczyć wszelkie siły narodowe w rozumieniu jasnym pokrzywdzonych Polaków i nie tylko, bo proszę Państwa, dziś mówimy o pokrzywdzonych, a nie wiadomo, kto jutro będzie pokrzywdzony. Praktycznie w naszym interesie leży, aby zgromadzić się na takim marszu i pokazać tej pseudowładzy uzurpatorów, że naród polski nie pozwala dalej na działanie takiego wymiaru sądownictwa, który zamiast rozwiązywać problemy Polaków, gnębi ich, prześladuje, rujnuje, niszczy, sądzi właściwie nie wiadomo za co. Szanowni Państwo, dziś, mówiąc krótko, musimy stanąć w tym celu i zgromadzić się na marszu, pójść ulicami Warszawy i pokazać władzy, kto rządzi w Polsce. Naród polski jest wyłącznym suwerenem, który działa dzięki przedstawicielom. O ile przedstawiciele władzy nie słuchają narodu, naród w końcu musi się zbuntować.
Proszę Państwa, mówiąc o marszu przeciwko bezprawiu, mam na uwadze marsz pokojowy. O tym wszyscy musimy pamiętać. Władzy musimy pokazać siłę Polski w rozumieniu jasnym narodu polskiego. Bo proszę Państwa, dziś, jeżeli nie przeciwstawimy się temu złu, które się tworzy na co dzień, od lat już bardzo długich, to skończy się tym, proszę Państwa, że te bezprawie rzuci się na każdego Polaka. Dziś, proszę Państwa, musimy mieć to na uwadze. Nie jest ważne, czy jesteście Państwo pokrzywdzeni, czy możecie być pokrzywdzeni, czy żyjecie sobie spokojnie, ale te bezprawie jest obok Was i na bezprawie nie wolno pozwalać. Jeżeli dopuścimy sytuację taką, że ktoś będzie zbierał od przedsiębiorców haracze, to wiedzmy o tym, że kiedy sprawcy się rozzuchwalą, będą brali od wszystkich. Dopiero, proszę Państwa, centralnie działanie jednoczące przedsiębiorców może przerwać ten przestępczy proceder. Podobnie jest z sytuacją ogólnego bezprawia w Polsce. Dopóki naród nie przeciwstawi się temu, te bezprawie się będzie rozwijało, a sprawcy będą coraz bardziej zuchwali. I w momencie pewnym wszyscy będziemy pokrzywdzeni, a Polski już nie będzie. O tym musimy pamiętać. Szanowni Państwo, w związku z tym zapraszam Was wszystkich serdecznie na Marsz Przeciwko Bezprawiu na dzień 20 kwietnia na godzinę 16. Zbieramy się pod Pałacem Kultury vis-a-vis Domów Centrum, skąd przejdziemy ulicami Warszawy. Ja zapraszam. Ze swojej strony życzę Państwu wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że spotkamy się wszyscy na marszu. Do widzenia.